A przypominam, start godzina trzynasta piętnaście.
Tour Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Jest to impreza zarejestrowana w międzynarodowym kalendarzu U C I, y, klasy dwa dwa, więc, y, mogą, y, w niej brać udział grupy profesjonalne, zawodowe i, tak, i takowe właśnie startują. Startuje dwadzieścia trzy ekipy, y, z całego świata, z dwudziestu dziewięciu państw.
Na tych samych szlakach, którymi podążali żołnierze dokładnie
Y, I są to ekipy naprawdę wysokiej klasy. Y, w sumie stu czterdziestu czterech kolarzy y, stanęło wczoraj na starcie prologu. No i dzisiaj w Radzyminie etap Cudu nad Wisłą, Bitwy Warszawskiej. Pierwszy etap z dwoma sektorami. Liczymy, że będą ogromne emo-, emocje.
Co się będzie działo, a podejrzewam, że będzie działo się dzisiaj na tym etapie. No i w tym momencie brawo dla nich, ruszają do drugiego.